Dzisiaj trochę mamy szczęścia, bo szczęścia i trochę kurde lenistwa, ale lenistwa, bo dwa dni kurde tak ostro prze, przeszliśmy tyle kilometrów, że naprawdę dla osób, nie wiem, nie, nie super jakoś ekstrem, ekstremalnie fizycznie przygotowanych, jakichś crazy, crazy wojowników z, z krainy ninja, to jest kurde takie chodzenie w upale przy dwudziestu stopniach po trudnym terenie jest kurde, no jest wyczerpujące. Teraz na trasie w, dokładnie wam powiem, jak to, jak to się nazywa. Tak ogólnie wygląda cała ta mapa. Cała ta mapa w północnego wybrzeża. A my się zatrzymaliśmy teraz w miejscowości, no wieś, no bo to nie jest miejscowość, można powiedzieć. Gavik, nie? To jest taka miejscowość tutaj. No i tutaj jest, y, znaleźliśmy y, bed and breakfast, czyli takie zwykłe jakieś lokalne, lokalny guest house tak zwany, czyli dom, y, dom prowadzony przez jakichś tam ludzi, y, dom wypoczynkowy, nie? Dom wypoczynkowy prowadzony przez jakichś tam ludzi, którzy chyba od dwóch lat dopiero to mają, z tego co, z tego co się dowiedzieliśmy. No i tutaj są, jest jeden, jeden pokój, znaczy jeden taki domek letniskowy. No i teraz dobudowują tutaj jeszcze kilka kabin takich dodatkowych. No i tego, no i na razie czekamy, czekamy, bo musimy pewne, pewne rzeczy tutaj ponaprawiać. Dla dziewczyny z grupy tam plecak się porwał, trzeba ten plecak naprawić i, i zobaczymy. Bardzo możliwe, że do końca tego etapu dzisiaj pod, nas tutaj ci ludzie podwiozą nawet, czyli dziesięć kilometrów, trochę, trochę lenistwa naszego, ale może, bardzo możliwe, że te dziesięć kilometrów tego lenistwa pozwoli nam na to, żebyśmy kontynuowali dalej, dalej nasz, nasz hike, nasz trekking, nie? No bo mówię, ja nie jestem aż tak przygotowany, niestety się o to właśnie dowiedziałem, że nie jestem przygotowany na, na takie długie trekkingi, bo to jest naprawdę, naprawdę wyczerpujące. Tam z tyłu widzicie, są dość fajne, fajne pagórki. Tam z drugiej strony jest jezioro, które chyba jest podłączone do, do Bałtyku, jako, jako, jako zalew taki Bałtyku. Także tyle, no tak to wygląda.